A my mamy F.
Moja perspektywa na aespa wyglądała tak. Nawet w restauracjach widok był lepszy niż, niż tam. Ludzie, którzy tam byli, zachowywali się dosłownie jak dzicz. Super ważna informacja w waszym życiu.
I ci ludzie za mną też nie widzą sceny.
Uciekłyśmy z tego festiwalu. Właśnie miałyśmy nagrywać wstęp do tego vloga, ale w tym momencie N C T Dream ma swoją próbę. Dobra, bo jakbyśmy miały tak czekać, aż w tym momencie N C T Dream skończy swoją próbę z beatbox, to byśmy chyba w życiu nie zaczęły tego wstępu do vloga. W ogóle byśmy nie zaczęły. Chcieliśmy to zrobić na zewnątrz, ale to jest tak głośno od tych wszystkich głośników, ponieważ festiwal to jaki w ogóle, tu jest jakiś chaos na tym początku. Festiwal jest na zewnątrz, jest na dworze, jest na świeżym powietrzu, tam się nic kompletnie nie da nagrać, więc weszliśmy do Starbucksa skorzystać z promocji, ponieważ mieliśmy dwa kupony na darmowe picie, więc wzięłyśmy sobie nawet nie wiem do końca co, jakieś blueberry frappe z myszką Mini i oczywiście tiramisu z myszką Miki. Super ważna informacja w waszym życiu, ale dobra, zaraz o myszce. Dziś jest... Proszę mi przyciszyć N C T Dream na chwilę, halo. Dziś jest dzień Gangnam Festiwalu, który tak naprawdę w tym roku nie nazywa się Gangnam Festival, tylko tak jak mam tutaj napisane, Yeongdong-daero K-pop Concert i my miałyśmy okazję być na, nazwijmy to Gangnam Festiwalu, ponieważ wszyscy nadal tak na to mówią, to, że jest on w innym miejscu, obok Gangnam niczego nie zmienia, to nadal jest prawie to samo. My mieliśmy okazję być na Gangnam Festiwalu w dwa tysiące osiemnastym albo dziewiętnastym, nie wiem, już nie pamiętam, jakby ten osiemnasty, dziewiętnasty mi się zlewa totalnie w całość, ale wtedy mieliśmy tak beznadziejne miejsca, w ogóle cudem zdobyłyśmy bilety. Miałyśmy miejsca na samym końcu, w ogóle nic kompletnie praktycznie nie było widać, więc oglądałyśmy na telebimie, który był na jakimś budynku, Astro na przykład między innymi, było A B sześć i było The Rose, ale ja to pamiętam przez mgłę, w ogóle wszystko było przez mgłę, bo widok był beznadziejny, więc w sumie był trochę przez mgłę, szczególnie patrząc na moją wadę wzroku. Dzisiaj mamy e, sektor F. Tutaj jest napisane Zone F i z tego, co już widziałyśmy tam, to to jest całkiem niezłe miejsce. To jest y, sektor za tymi najlepszymi, więc widok mamy w sumie bardzo bliski. Mamy nadzieję, że zrobimy dla was dobre nagrania, zrobimy dobre zdjęcia, zrobimy dobre relacje, więc trzymajcie kciuki. Ja już się osobiście nie mogę doczekać, tylko teraz mamy jeszcze trochę czasu, ponieważ jest piętnasta czterdzieści cztery. Do wejścia na nasz sektor, z tego co się dowiedziałyśmy, pytając ochroniarza, jeszcze trochę czasu, ponieważ puszczają dopiero od siedemnastej. Co ciekawe, sektory za nami już weszły, ale tam to jakby trochę bez różnicy, o której wejdą, bo mają totalnie beznadziejny widok, bo nawet nie widać sceny, ponieważ po, po środku jest ta wielka konsola, jest wielki billboard, są głośniki, więc w ogóle nie widać sceny. Oni są skazani na oglądanie tylko i wyłącznie telewizora.
Mamy trochę lepszy widok, mam nadzieję, że będziemy miały też dobre miejsce, ponieważ w Korei jest tak, że nie można się kolejkować, szczególnie na ulicy. Musi być przejście, nie ma tam w tym momencie nikogo. Ochrona wszystkich zgarnia, wszystkich odpycha stamtąd, więc nie wiem. Mam wrażenie, że ci ludzie jak zwykle, jak zwykle, jak w Korei pstrykniecie palcem, nagle będzie tam tysiąc osób do tego samego sektora. Do tej pory widziałyśmy tylko gigantyczną kolejkę, taką wciśniętą pod blokiem N C T Zenów i masterek czekających, robiących zdjęcia. I udało nam się też nagrać próbę osiemdziesiąt.
I w tym Starbucksie w ogóle znalazłyśmy gazetę, tutaj jest nawet napisane Starbucks. Do poczytania podczas kawy. I to jest magazyn z Taeminem, który bardzo chciałam kupić, ale nigdzie go nie ma, więc tylko tutaj mogę obejrzeć tę sesję i w ogóle pokażę wam coś, bo to jest bardzo zabawna sytuacja. Zdjęcie z tej sesji mam aktualnie na tapecie swojego telefonu. To jest chyba moja ulubiona sesja Taemina. Niestety zaraz będę musiała to oddać, ale podczas tej podróży do Korei przekonałam się, że rzeczy z Taeminem, z SHINee wyprzedają się szybciej niż jakikolwiek idol, którego stanowałam wcześniej. Off top, ale skoro Karol wam już powiedziała, że ta kolekcja tutaj jest, to w tym konkretnym Starbucksie są tylko trzy rzeczy z tej kolekcji. Są to takie małe, dosłownie małe, prawie kieliszki. Taki termos z Mickey i Minnie. I taki kubek z rurką też z Mickey i Minnie. I jest jeszcze Kaczor Donald i Daisy. To już jest chyba trzecia tura tej edycji i mniej więcej co dwa tygodnie albo co tydzień są dokładane zupełnie inne rzeczy, także takie były wcześniej. Może wam teraz pokazać, jak wygląda ten drugi sektor. Tutaj jest Celebim, na środku stoi samochód, tutaj jest zablokowana ulica i nie widzicie sceny. I ci ludzie za mną też nie widzą sceny. Teraz szukamy miejsca naszej kolejki, ale mniej więcej wam pokażę, jak te sektory wyglądają, także A i B oczywiście są najlepsze, a my mamy F. My mamy miejsca pięćset sześćdziesiąt siedem i pięćset sześćdziesiąt osiem. Teoretycznie nie ma tutaj miejsc siedzących numerowanych, to są miejsca stojące i wszystkie tutaj miejsca są stojące, ale bilety są numerowane, więc nasz bilet ma numer pięćset sześćdziesiąt siedem pięćset sześćdziesiąt osiem w sektorze F. I znalazłyśmy odpowiednie miejsce w naszej kolejce, czyli przed numerem pięćset siedemdziesiąt i pokażę wam naszą sytuację. Nasza sytuacja z przodu wygląda tak, a z tyłu wygląda tak. I przyszłyśmy tutaj pół godziny przed otwarciem bramek, bo bilety już były numerowane, co w sumie załagodziłoby kilka konfliktów przed koncertami w Europie.
Mamy chwilę czasu, uznałyśmy, że to jest świetny moment, żeby pokazać wam, jak wygląda line-up i zarazem timetable. Ogólnie jest po piętnaście, po dziesięć minut na artystę, więc zaczynamy od STAYC przez Boy Next Door, fromis nine, aespa, ATEEZ, N C T Dream, później na końcu jest Zico i oczywiście na sam koniec dziesięć minut dla wszystkich artystów. I ogólnie sam festiwal trwa od dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej. Zobaczymy, czy będą jakieś opóźnienia, czy nie. I zazwyczaj już zauważyliśmy, że w Korei jak coś jest do dwudziestej pierwszej, jakikolwiek koncert, to raczej się skończy później, więc czekamy.
I'm crying like a baby, crying like a baby.
Uciekłyśmy z tego festiwalu i to był najgorszy festiwal w moim życiu. A tak serio to po prostu wyszłyśmy trochę wcześniej, żeby nie było takiej sytuacji jak wczoraj, ponieważ wczoraj był pokaz fajerwerków w Seulu i nie dało się wsiąść przez godzinę kompletnie w żaden autobus, ponieważ było tyle ludzi. Więc wyszłyśmy troszeczkę wcześniej, ominęłyśmy całą tę część, yy, która była podpisana jako All Artist. Uznałyśmy, że lepiej się szybciej ewakuować. Co nie zmienia faktu, że to wcale nie był najlepszy festiwal w moim życiu. Myślę, że faktycznie był jeden z gorszych. Oczywiście mam tutaj na myśli występów, ponieważ występy były bardzo dobre, były świetne. Widziałyśmy N C T Dream.
Prawie wtedy zginęłam. Kolejny raz na N C T Dream. Zacznijmy w ogóle od najważniejszego, czyli od tego, że Ann miała w końcu okazję ochrzcić dwa swoje lightsticki.
Tak, moi drodzy, ochrzciłam dwa nowe lightsticki. Oczywiście mam lightstick N C T, który podróżuje ze mną przez całą Koreę i nie tylko. I mam dwa nowe lightsticki, wzięłam je dzisiaj ze sobą. Po raz pierwszy lightstick aespa zobaczył aespa. To nie jest mój pierwszy raz z aespa, ale to jest pierwszy raz mojego lightsticka aespa, widzącego aespa. I to była bardzo ważna chwila. I druga ważna chwila nastąpiła dla mojego lightsticka ATEEZ. Tak samo jak w przypadku aespy. Widziałam już ATEEZ na żywo, ale ten lightstick ich nie widział, ponieważ kupiłam go dopiero podczas tego wyjazdu do Korei. Także tak się prezentuje, jest prześliczny. Oba te lightsticki w ogóle są prześliczne i dzisiaj miały swój debiut.
Wracając do tej bardzo interesującej historii, myślę, że Ann jest w stanie w tym momencie pokazać, co się dzieje pod naszym stołem, żeby zobrazować mój stan.
Sytuacja prezentuje się tak.
Zacznę chyba od tego, i to jest główny problem całości. To jest taki główny czynnik, który wpłynął na cały nasz odbiór tego festiwalu. Nie wiem, czy Ann, która się znajduje w tym momencie po drugiej stronie kamery, też uważa, że to był jeden z gorszych festiwali w jej życiu. Ann, czy ty się ze mną zgadzasz? Okej, Ann się ze mną zgadza. Okazało się, że nasz świetny sektor F wcale nie był taki świetny, bo stamtąd nie było widać kompletnie nic. I ja nawet, ja, ja wam to zademonstruję. Ja zrobiłam, Ann się na mnie dziwnie patrzyła, ale ja podczas tego festiwalu próbowałam na kilku zdjęciach zobrazować moją perspektywę. Co ja właściwie na tym festiwalu widziałam. Więc uwaga, tutaj była moja perspektywa chyba na Boy Next Door, ewentualnie na Fromis Nine, już nie pamiętam. Więc na początku było tak, widziałam dokładnie tyle. Moja perspektywa na aespa wyglądała tak, a na N C T Dream było już tak. Niestety. Więc generalnie, żeby lepiej widzieć e, całe występy, mogłam sobie odpalić live'a na YouTubie z tego festiwalu, ponieważ wiem, że był i bym wtedy więcej zobaczyła, bo nie widziałam, nie dość, że nie widziałam sceny, nie widziałam artystów, to nawet nie widziałam telebimów. Było bardzo mało takich momentów, kiedy ja widziałam część telebimu i w ogóle widziałam cokolwiek, więc generalnie cały festiwal spędziłam na wyciąganiu ręki maksymalnie do góry, żeby zrobić jakiekolwiek relacje, żebyście mogli sobie coś obejrzeć. Ludzie, którzy tam byli, zachowywali się dosłownie jak dzicz. Na samym początku, zanim jeszcze w ogóle festiwal się zaczął, to dziewczyny tak krzyczały, tak wrzeszczały, rozmawiając ze sobą, że ja po prostu nie słyszałam własnych myśli. Jak Ann mnie o coś spytała na początku, ja to po prostu na nią wrzasnęłam chyba głośniej niż cały ten sektor razem wzięty i nagle zrobiła się taka cisza. <laughs> Ale już po prostu nie mogłam wytrzymać. I one potem nagle wyszły w ogóle z tego sektora, to była strasznie dziwna sytuacja. Ale było tam bardzo głośno, ludzie się strasznie pchali, dlatego w sumie mnie bolą tak nogi.
Nawet nie przez buty, co prawda buty mam nowe, ale one nie były problemem. Wiecie, jak to jest na koncertach, jesteście w jednym miejscu, pod koniec koncertu nagle lądujecie w innym, mimo że teoretycznie się nie przesuwacie, a jednak. Więc pod tym kątem było beznadziejnie. Chyba nazwę to po prostu tak, jak się czuję, że było. Jeżeli chodzi też o samą organizację, to też była nie najlepsza, bo mieliśmy wejść o siedemnastej na ten sektor, a weszliśmy, zaczęliśmy iść w stronę tego sektora o osiemnastej szesnaście i to jeszcze jakimś takim dziwnym slalomem wokół innych kolejek. Później jeszcze było sprawdzanie toreb, co nas w sumie zaskoczyło, ponieważ w Korei ostatnio nigdy, nigdzie nie sprawdzali toreb, czy macie picie, jedzenie i tak dalej. Było zakazane jedzenie, było zakazane picie, były zakazane kamery, ale jakby nikt tam niczego nie zabrał. Nie wiem, jak to się stało kompletnie. Szczególnie, że tam było mnóstwo masterek z, z takimi, dosłownie takimi obiektywami, więc one tam wszystkie weszły. Niby był zakaz fotografowania, ale przez cały koncert nikogo to kompletnie nie obchodziło. My też coś nagrywałyśmy i robiłyśmy zdjęcia i nagle w środku tego koncertu jakiś pan z ochrony wszedł w tłum i zwrócił uwagę jednej dziewczynie, żeby nie robiła zdjęć lustrzanków. Nagle go olśniło, ale potem już jakby wszystko mieli gdzieś. I w ogóle absurdalne jest to, że tak naprawdę nie musiałyśmy mieć biletu na ten koncert. Oczywiście fajnie, ale fajnie by było, jakby to były lepsze sektory, bo tak naprawdę poza tą wyznaczoną strefą, poza tymi sektorami, dosłownie poza nimi, widok był lepszy. Już z tego Starbucksa, z tych schodów, z których nagrywałyśmy, widok był lepszy. Po drugiej stronie ludzie też stali pod restauracjami, na schodach, na różnych, w różnych miejscach i tam też był lepszy widok. Można tam było robić zdjęcia, nagrywać lepsze filmy po prostu na ukos, ale e, dużo lepsze miejsca to były. Tak samo widziałyśmy na dachu, dosłownie w restauracji był rząd N C T Zenów, ponieważ wszyscy stali z lightstickami, więc nawet w restauracjach widok był lepszy niż, niż tam. Nie wiem, co było tak naprawdę problemem największym. Wydaje mi się, że wysokość, na której była zbudowana ta scena, ponieważ ona była dość nisko, więc jeżeli macie scenę i, za, i przed tą sceną, nie nawet tak wokół, tylko przed nią, tak bardzo dużo sektorów, które się ciągnęły przez bardzo długi teren, to po prostu tych ludzi jest tak dużo, że przestaje być cokolwiek widać. Te telebimy też były dość nisko, więc no logiczne. Przede mną stała dziewczyna, która miała chyba metr osiemdziesiąt, e, mniej więcej, więc już kompletnie nic nie widziałam. Za nami stały Chinki, które były jeszcze niższe od nas, które też mówiły, że nic nie widzą. Pamiętam, że ktoś kogoś spytał, kto jest M C i druga osoba odpowiedziała I don't know because I cannot see anything. <laughs> Więc to było jak świetnie się wszyscy bawimy. Więc e, występy ogólnie poprawiły mi humor. Gdyby nie to, że występy były dobre, że lubimy te zespoły, to ja bym chyba wyszła, nie wiem, już po pierwszym, <laughs> po pierwszym występie, po samym, na samym początku. Chociaż na samym początku, zanim się jeszcze zaczęło, to rozważałam, czy by nie wyjść, bo tak jak powiedziałam, widok spoza tych sektorów był dużo lepszy. No ale jakoś tak, nie wiem, uznałam, że nie ma tam miejsca już na tych schodach, że za późno o tym pomyślałyśmy, więc i tak by nie było gdzie stanąć, ochrona by nas w sumie e, przesunęła, więc no nic tam nie pozostało.
Jak stać w tym tłumie i nic nie widzieć. Ale N C T Dream było super, i eighties było super, Boże, Bouncy na żywo było super, aespa było super, wszyscy byli super tak naprawdę. Boy Next Door mi się podobało. Wydaje mi się, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten dzień. Poszliśmy sobie właśnie coś zjeść. A jak już uciekłyśmy z miejsca zdarzenia, to zamówiłyśmy chicken mayo. W sumie to jest drugi nasz raz w tej miejscówce i ona jest naprawdę dobra, jest super tania, jest przy samym wyjściu z metra w Gangnam, więc to jeżeli chodzi o to, to polecamy. A Ann jeszcze po drodze postanowiła sobie kupić album N C T Dojaejong w wersji z Jungkook. Oczywiście w Aladynie, my jako naczelni polecacze Aladyna, oryginalna cena dwadzieścia sześć siedemset, kupiony za jedenaście sześćset. Więc pozwólcie, że my teraz będziemy regenerować swoje siły. Mam nadzieję, że reszta festiwalów będzie trochę lepiej zorganizowana, bo naprawdę te sektory były bardzo słabo ustawione, bardzo słabo. Bo jeżeli my teoretycznie na samym początku sprawdzając widzimy, że ten sektor jest blisko sceny, a koniec końców nie widzimy nic, ledwo co widzimy czubek sceny, no to coś było jednak nie tak, ale mimo wszystko występy nam się podobały, więc jak coś, to polecamy nadal festiwale. Chociaż chyba ostatnio wolimy koncerty takie pełnowymiarowe. Ale dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku.